Będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria zawsze Dziewica. Choćbyście mieli dziesięć tysięcy wychowawców w Chrystusie, to ojców macie niewielu. Te ważne słowa apostoła Pawła niech będą mottem dzisiejszego naszego spotkania. Ma ono miejsce w piękną uroczystość ku czci świętych apostołów Piotra i Pawła. Oni to wywarli największy wpływ na rozwój Kościoła w jego początkach. Są prawdziwymi ojcami naszej wiary w Chrystusa Pana. Papież Benedykt szesnasty wyjaśnił kiedyś, dlaczego chrześcijańska tradycja zawsze uznawała Piotra i Pawła za nierozdzielnych, bo rzeczywiście razem reprezentują oni całą Ewangelię Chrystusa. Pięknie to zobrazował wybitny malarz przełomu szesnastego i siedemnastego wieku El Greco. Znawcy jego twórczości podkreślają, że namalował on świętego Piotra i świętego Pawła tak, by pokazać, że wzajemnie się uzupełniają. Na tym obrazie El Greca ważną rolę odgrywają ręce. Apostoł Piotr wskazuje na Pawła, który opiera swą lewą rękę na otwartej księdze. Tym gestem święty Piotr zachęca nas do słuchania nauczania apostoła narodów. Święty Paweł natomiast wskazuje na klucz trzymany przez pierwszego papieża. Klucz będący symbolem władzy zarządzania Domem Bożym, którym jest Kościół Święty. Dla ludzi dwudziestego pierwszego wieku ta wielka więź dwóch apostołów może być trudna do przyjęcia. Dlaczego? Bo opiera się ona na posłuszeństwie Ewangelii Chrystusa i na posłuszeństwie Kościołowi Chrystusowemu, który jest depozytariuszem prawdy Bożej. A to wyklucza postawę, którą można streścić słowami: Chrystus tak, Kościół nie. Apostołowie Piotr i Paweł uczą nas, że jedyna prawda, jaka istnieje, to Chrystus tak i Kościół tak. Oni sami tak bardzo różnili się między sobą, doszło nawet do sporu między nimi, ale zawsze stanowili jedno serce i byli jednego ducha w Jezusie Chrystusie. Z miłości do Niego oddali swoje życie, ponieśli śmierć męczeńską. Kochani, warto zastanowić się dzisiaj, co święci Piotr i Paweł mówili o trzeźwości. Dlaczego jako ojcowie młodego Kościoła wymagali jej od swoich duchowych dzieci? Dlaczego kładli tak mocny nacisk na praktykowanie tej ewangelicznej cnoty?
Najmocniejsza przestroga przed nadużywaniem alkoholu znajduje się w listach świętego Pawła Apostoła. Wymieniając grzechy, które są przeszkodą w osiągnięciu Królestwa Bożego, święty Paweł wymienia również pijaństwo. W pierwszym liście do Koryntian pyta: czyż nie wiecie, że niesprawiedliwi nie posiądą Królestwa Bożego? I z mocą odpowiada: nie łudźcie się, ani rozpustnicy, ani bałwochwalcy, ani cudzołożnicy, ani rozwięźli, ani mężczyźni współżyjący ze sobą, ani złodzieje, ani chciwi, ani pijacy, ani oszczercy, ani zdziercy nie odziedziczą Królestwa Bożego. W liście do Galatów wśród uczynków rodzących się z ciała wymienia znowu pijaństwo i pisze: ci, którzy się takich rzeczy dopuszczają, Królestwa Bożego nie odziedziczą. Natomiast święty Piotr w upomnieniach dotyczących osobistej świętości zachęca pierwszych chrześcijan. Dlatego przepasawszy biodra waszego umysłu, bądźcie trzeźwi. Trzeźwość według niego to warunek świętego życia. To nasze powołanie otrzymane od Boga, który wyraźnie żąda: świętymi bądźcie, bo ja jestem święty. Wśród grzechów, które pochodzą z ludzkich żądz i są nie do pogodzenia z wiarą w Chrystusa, apostoł wymienia nadużywanie wina i pijaństwo. Wzywa wierzących: wszystkich zaś koniec jest bliski. Bądźcie więc roztropni i trzeźwi, abyście się mogli modlić. W swoim liście w końcowych napomnieniach apostoł Piotr jeszcze raz napomina: bądźcie trzeźwi, czuwajcie. Przeciwnik wasz diabeł jak lew ryczący krąży, szukając kogo pożreć. Mocni w wierze, przeciwstawcie się jemu. Kochani święci apostołowie Piotr i Paweł, dwa filary Kościoła Świętego, kierują i dzisiaj do nas ojcowskie napomnienia. Czynią to nie tylko jako nasi wychowawcy w Chrystusie, ale jako ci, którzy nas zrodzili w wierze. Są naszymi duchowymi ojcami, którym tak bardzo zależy, aby każdy z nas osiągnął Królestwo Boże. Czy będziemy posłuszni ich nauce? Czy naprawdę przejmiemy się ich napomnieniami? Niech każdy z nas odpowie sobie szczerze na pytanie, które święty Piotr zadał w swoim liście. Jeżeli sprawiedliwy z trudem dojdzie do zbawienia, gdzie znajdzie się bezbożny i grzesznik? Bądźmy więc odpowiedzialni za swoje życie i życie bliźnich. Bądźmy trzeźwi. Czuwajmy. Szczęść Boże.